W tych jakże pięknych okolicznościach przyrody witam niezmiennie serdecznie. Okoliczności przyrody są takie piękne, dlatego że jestem na rekolekcjach w Ręcznie, więc pozdrawiam Ręczno i pozdrawiam z Ręczna wszystkich dookoła. Dzisiejsza niedziela nazywa się niedzielą Gaudete. Niedzielą, której jesteśmy wezwani do radości. I brzmi to super, brzmi fajnie, już święta blisko, ale kiedy zajrzymy do dzisiejszej Ewangelii, to zobaczymy, jak Pan Jezus mówi: kto ma dwie suknie, niech się podzieli z tym, który potrzebuje, a kto ma żywność, niech tak samo czyni. I tutaj jest pewien problem, no bo ktoś się uczciwie dorobił, zapracował, no i z czego się tutaj cieszyć, jak teraz trzeba to oddać komuś, kto nie ma. No spróbujmy się temu trochę przyjrzeć. Kiedyś opowiadali taką historię o pewnym królu, który popadł w depresję. Działo się z nim coraz gorzej, aż wreszcie znalazł się ktoś, kto powiedział: słuchajcie, wiem, co trzeba zrobić. Trzeba króla ubrać w płaszcz kogoś szczęśliwego. Nic prostszego. Słudzy wyruszyli w to królestwo, zaczęli szukać kogoś, kto miałby taki płaszcz, ale chociaż ludzie mieli bardzo dużo ubrań, to kiedy pytano ich, czy są szczęśliwi, zawsze był jakiś problem. Czegoś im jeszcze do szczęścia ciągle brakowało. I kiedy tacy zrezygnowani już wracali do tego pałacu króla, zobaczyli, jak pod lasem gość orze pole i śpiewa na cały głos. Idą do niego, pytają się, on mówi: oczywiście, tak, mówi, jestem szczęśliwy. Mówią mu: potrzebujemy twojej pomocy, chcemy twojego płaszcza. Oddamy ci. A facet się stropił wtedy, mówi: słuchajcie, ja chętnie bym pomógł, oddam co mam. Ale słuchajcie, no nie mam płaszcza, nie stać mnie. A mówi, a ten koń, a to pole? Nie, on mówi, to ja pomagam tu znajomym, robię za jedzenie, ale płaszcza nie mam. I oczywiście to jest taka naiwna bajka, jak to bajka, ale morał już jest poważniejszy, żeby zastanowić się nad tym, co jest dla mnie ważne, żeby docenić to, kim jestem. Że kiedy sprzedam, kiedy zgubię, stracę to, kim jestem, stracę siebie. I być może stracę coś takiego, co można by było nazwać szczęściem. Kiedyś opowiadali o takim kleryku, bardzo porządny chłopak. Uczył się na księdza, wszystko super, bardzo pobożny.
Kiedy zbliżały się święcenia, to wybrał sobie taki fragment na ten obrazek. Pan moim pasterzem, niczego mi nie braknie, pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Ale coś się dziwnego stało, nie wiadomo, czy obrazek był za mały, czy tam się pomylili w drukarni. W każdym razie stało się tak, że wydrukowali mu nie w całości ten fragment i zmieściło się tylko: Pan moim pasterzem, niczego mi nie braknie, pozwala mi leżeć na zielonych. No jak został tym księdzem, no to już go nic innego nie interesowało, tylko te zielone, które nieustannie starał się gromadzić. To jest dopiero problem i tutaj widać dokładnie, co się dzieje, kiedy ksiądz straci albo zdradzi drogę swojej służby, jak to nazywamy, swojego powołania. I wtedy jaka krzywda się dzieje ludziom, którzy są wykorzystywani. Jakie zgorszenie się dzieje, kiedy inni to widzą i widzą cały, cały, cały fałsz tej sytuacji. I na dodatek to z tych innych, którzy widzą prawdę, z tych innych robi się niestety wrogów. Jak bardzo to zgorszenie ich boli, kiedy próbuje się powiedzieć, że to oni są winni, bo dostrzegają jakąś nieprawidłowość. Jest bardzo delikatny taki balans, bardzo delikatna taka równowaga, proporcja pomiędzy tym, co mam, a tym, kim jestem. I czasem, kiedy ten balans się zaburzy, może się okazać, że z powodu tego, co mam, zgubię kogoś, z kim jestem, dla kogo jestem. Także ja jako ksiądz. Kiedy uczepię się tego, co uda mi się zdobyć, mogę zgubić tych ludzi w kościele, którym zobowiązałem się służyć, co tak naprawdę stanowi sens mojego życia. To samo pewnie dzieje się w rodzinie, w miłości, kiedy można zgubić to, co najważniejsze. Kiedyś taki chłopczyk tak sobie myślał chwilę nad swoim losem i mówi: mama to ma fajnie, bo ona idzie do pracy, z pracy przyniesie sobie trochę pieniędzy, no i tak ma fajnie, a ja tu muszę tak tyrać za friko. I napisał rachunek dla mamy. I tak napisał: za to, że sprzątam w pokoju, nie, 5 złotych. Za to, że się uczę, 5 złotych. Za to, że obieram ziemniaki, 5 złotych. Za to, że wyrzucam śmieci, 5 złotych. Za to, że chodzę na zakupy, 5 złotych, nie? No i tak chyba już wyszło mu 25 złotych. Podkreślił to, wpisał razem 25 złotych i zostawił na jakiejś półce. Poszedł się bawić i tak pod wieczór, <clears throat> kiedy już szedł spać, jakoś mu się to przypomniało i patrzy się, na tej półce leży koperta. No i się ucieszył, będzie kasa, nie?
No ale jak otworzył tę kopertę, otwiera, a tam w środku kartka. Jest napisane: za to, że cię urodziłam, 0 złotych. Za to, że się tobą opiekowałam, 0 złotych. Za to, że byłam przy tobie, kiedy byłeś chory, 0 złotych. Za to, że kupuję ci ubrania i jedzenie, 0 złotych. Za to, że troszczę się o ciebie, martwię się o ciebie, 0 złotych. I było podkreślone i było napisane: kocham cię. Znowu brzmi to, rozumiem, bardzo naiwnie, ale o tym chyba pisał święty Paweł. Radujcie się, niech wszystkim będzie znana wasza wyrozumiała łagodność. Czasem ludzie bardzo prości i nawet bardzo ubodzy potrafią dać komuś tyle życzliwości, tyle miłości, tyle dobroci, że w życiu nie chodzi o to, także w moim życiu księdza, żeby udowodnić komuś, że nie jest godny, że jest grzesznikiem, że jest godny potępienia, tylko zbudować z nim jakieś wspólne dobro. Widać to super, kiedy jedziemy z domem dziecka na jakiś wyjazd i na początku się tak trzeba czasem wykłócać, bo dzieci mówią: nie będę za kogoś nosił, nie będę za kogoś sprzątał, a co z tego będę miał? A po jakimś czasie się okazuje, już jesteśmy na Mazurach na przykład po 2 tygodniach, kiedy się przygotowuje śniadanie, to ludzie przychodzą i mówią: mogę pomóc? <laughs> Bardzo chętnie, proszę bardzo, cebulka jest do pokrojenia, a tutaj szczypiorek do pokrojenia, a rzodkieweczka, a serek w kosteczkę. A potem się okazuje, ktoś przychodzi i mówi, ale już nie ma noży. Jak nie ma noży, to trzeba zrobić kawkę. Dla kapitana na przykład, <laughs> dla bosmana, proszę bardzo. I wtedy ludzie siedzą razem i to wspólne siedzenie razem może tak odcisnąć się w pamięci tych młodych ludzi, jakie to jest fajne, że ludzie ze sobą są i są dla siebie. Że to jest taki ogromny, ogromny prezent, który dostaliśmy od Pana Boga. No w moim przypadku jest ogromny, 130 kilo, ale <laughs> nie, chodzi o to, co tutaj mamy w sercu. Ten ogromny prezent, który dostaliśmy od Pana Boga, który trzeba umieć docenić, ukochać, który trzeba umieć wypielęgnować, żeby tym prezentem podzielić się z innymi ludźmi, czego życzę Wam i sobie także. Powodzenia.